Rola Fatum w świecie starożytnym. Omów zagadnienie na podstawie mitu o rodzie Labdakidów z mitologii Jana Parandowskiego i uwzględnij również wybrany kontekst. Moi drodzy, Fatum było czymś w świecie starożytnym, na co wpływu nie mieli nawet bogowie. Jeżeli Fatum zdecydowało raz, to wówczas nie było od tego odwrotu. Fatum było więc siłą sprawczą, która całkowicie mogła zdewastować albo poprawić losy także ludzi. I niestety najczęściej wiązało się z jakąś klątwą. To spotkało ród Labdakidów, do którego należał Lajos, król Teb. Był on bowiem przeklęty za krzywdę, którą kiedyś w młodości zrobił małemu chłopcu. Lajos miał więc być zamordowany z ręki własnego syna. Dlatego też, kiedy urodził się Edyp z jego związku z Jokastą, rozkazał dziecko wynieść do lasu i przekłuć stopy. Na szczęście ten, który miał to zrobić, nie był w stanie, moi drodzy, zostawić dziecka na śmierć i przekazał je pasterzowi z Koryntu. Z kolei pasterz oddał dziecko bezdzietnej parze królewskiej, Polybosowi i Meropie. Tak Edyp, bo o nim mowa, wychowywał się wśród przybranych rodziców, ale ciągle dręczony był tym, skąd pochodził. Dlatego też jako dorosły mężczyzna udał się do wyroczni i w niej dowiedział się, że zabije własnego ojca. Sądząc, że chodzi o Polybosa, uciekł z Koryntu w stronę Teb, a na drodze napotkał orszak, który nie chciał zejść z tej drogi. Doszło do bitwy, w czasie której Edyp zabił jakiegoś mężczyznę. Nie wiedział, że zabija swojego rodzonego biologicznego ojca Lajosa. Tak spełniła się przepowiednia. Ale musicie wiedzieć, że ta przepowiednia ciążyła nad rodem Labdakidów znacznie dłużej, już od Kadmosa. Dawno, dawno jeszcze przed Lajosem. Była to klątwa, która oznaczała, że wszyscy z rodu Labdakidów umrą straszną śmiercią i nigdy nie zaznają szczęścia. I co było z Edypem, to wiecie. Kiedy zabił Lajosa, a potem sam został królem Teb, poszukiwał mordercy nieżyjącego króla, nie domyślając się nawet, że jest nim on sam. Gdy prawda wyszła na jaw, a na świecie było już czworo dzieci ze związku z Jokastą, Edyp dowiedział się, że te dzieci pochodzą ze związku z jego własną matką. Jokasta się powiesiła, a Edyp wydłubał sobie oczy i udał się na wygnanie. Szczęścia nie zaznały też dzieci Edypa. Polinejkes i Eteokles zginęli w bratobójczym pojedynku. Antygona zmarła śmiercią samobójczą, chociaż i tak była skazana na śmierć przez Kreona, brata Jokasty. Zaś Ismena, której wydawało się jakoś się w życiu uda, później, o wiele później, jak twierdzi mitologia, zginęła w pożarze. A zatem, moi drodzy, fatum w świecie starożytnym decydowało o losie człowieka, a nawet bogów w stopniu tak dużym, że nikt i nic nie mogło mieć na nie wpływu.
I to fatum obrazuje chociażby tragedia Sofoklesa Antygona, w którym doskonale widzimy, że chociaż Antygona według niektórych ma rację, chowając ciało Polinejkesa, a Kreon, który wreszcie pod namowami także wieszczka Tyrezjasza decyduje się jednak, że nie wykona kary śmierci na swojej siostrzenicy, robi to za późno. Fatum dopadło ród Labdakidów po raz kolejny. Antygona przedwcześnie odbiera sobie życie, a na wieść o jej śmierci również zabija się Hajmon, syn Kreona, a narzeczony Antygony. Pozbawiona swojego ukochanego syna matka Hajmona, Eurydyka, także odbiera sobie życie i cała rodzina cierpi ponownie. Tak właśnie działa fatum w świecie starożytnym. Dziękuję.